piętnastego października odbyły się siódme targi organizacji pozarządowych powiatu ostródzkiego. Miejscem tegorocznej edycji był dziedziniec przed Centrum Użyteczności Publicznej. Edward Miecznik, przewodniczący Rady Organizacji Pozarządowych, przekonywał, że dziedziniec jest idealnym miejscem do tego typu imprez.
Uważam, że to miejsce jest wspaniałym miejscem, dlatego że do tej pory organizacje działające na terenie powiatu ostródzkiego miały swoje siedziby w różnych miejscach i komunikacja pomiędzy nimi praktycznie nie istniała. Dopiero mogły występować na targach, pokazywać się, prezentować. Natomiast stworzenie takiej bazy, jaką my posiadamy, mieszkańcy powiatu ostródzkiego, wszystkie organizacje, to jest, można powiedzieć, wzorcowe i modelowe miejsce.
Idea targów organizacji pozarządowych jest niezmienna od lat. Stowarzyszenia prezentują swoją działalność, a także osiągnięcia. Spotkanie ma na celu integrację i podejmowanie wspólnych działań.
Gros tych stowarzyszeń jest dla ludzi z Ostródy nieznana. Nie tylko z Ostródy. Dla nas wszystkich tutaj mieszkańców jest nieznana, co oni robią. Może wiemy, co robi P C K, może wojsko, ale resztę nie. Nagle się okazuje, że robiąc pewne rzeczy, takie, które służą drugiemu człowiekowi, można dzisiaj na światło dzienne pokazać.
Podczas targów każdy mógł zrobić sobie badania, skorzystać z nauki udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, czy też skosztować przysmaków przygotowanych przez Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Mozaika z Miłomłyna.
My na każde takie chcemy zawsze się zaprezentować, bo to jest jednak dobre punkt dla nas i plus, że nas widać, że coś robimy. Nie jesteśmy tylko u siebie w środowisku, ale i na zewnątrz wychodzimy. Na wojewódzkich by dostałyśmy też wyróżnienie za ten godni naśladowania, także to też było takie zauważone i docenione. Cieszyłyśmy się z tego.
Tradycyjnie odbył się też konkurs na najlepsze stoisko. Nagrodę otrzymał Uniwersytet Trzeciego Wieku. Dodatkowo Stowarzyszenie Miłośników Szeląga nagrodziło Mozaikę z Miłomłyna. W nagrodę członkowie stowarzyszenia pojadą do Centrum Nauki Kopernik w Warszawie.
Przez wiele lat trzy syrenki były symbolem Ostródy i można je było podziwiać na fontannie na Placu Tysiąclecia. Dziś nadal jest tu wodotrysk zwieńczony jednak od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku pomnikiem Jedności Europejskiej. Wspomniane rzeźby nie zostały jednak zniszczone, ale znaleziono dla nich odpowiednie miejsce.
Oczywistym było, że skoro to są syrenki, więc należało szukać jakiegoś miejsca związanego z wodą, a więc najlepiej nad jeziorem. No ale ponieważ wówczas, to był rok dwa tysiące czwarty, przypomnijmy, Trwały inwestycje albo miały zacząć być realizowane inwestycje nad, nad Jeziorem Drwęckim. Klub Żeglarski Ostróda złożył propozycję, aby te syrenki umieścić właśnie tutaj przy terenie nad jeziorem Klubu Żeglarskiego Ostróda. No i ówczesny burmistrz, władze miasta zaakceptowały ten pomysł.
Figury trzech syrenek wykonała olsztyńska rzeźbiarka Balbina Świtycz-Widacka. Ich tańczące postacie stały się po kilku latach znakiem rozpoznawczym ostródzkiego klubu, który postanowił uhonorować je jeszcze w jeden sposób.
Klub Żeglarski Ostróda postanowił nadać nazwy dwóm jachtom, które czartuje, czarterujemy przybywającym do Ostródy turystom. Jeden jacht nazywa się właśnie Trzy Syrenki, a drugi jacht nazwano Mała Syrenka, w nawiązaniu do baśni Andersena.
W klubie znajduje się jeszcze jednostka, która posiada imię Syreny Bosto. Tańczące rzeźby, zanim znalazły się na swoim miejscu, zostały odrestaurowane.
W momencie przenoszenia tych rzeźb z placu Tysiąclecia należało dokonać częściowej naprawy, no bo one były częściowo już uszkodzone, nawet sam demontaż i, i transport również swoje zrobił. One zostały, jak zresztą widać, odnowione, zabezpieczone.
W czerwcu przyszłego roku ostródzkie Trzy Syrenki będą obchodzić swoje dziesięciolecie na nabrzeżu Jeziora Drwęckiego. Teraz są nie tylko symbolem klubu żeglarskiego Ostróda, ale również atrakcją turystyczną, która wieczorami jest podświetlana kolorowym oświetleniem.
Nidziczanin Krystian Augustyniak na początku września brał udział w Mistrzostwach Europy Juniorów i Juniorek do lat piętnastu i siedemnastu w podnoszeniu ciężarów. Zawody odbyły się w Kłajpedzie na Litwie. Krystian Augustyniak swój start miał w ostatnim dniu turnieju. Ciężarowiec reprezentujący Nidzicę poprawił swój rekord życiowy w dwuboju. Sportowiec wynikiem trzysta jeden kilogramów zajął szóste miejsce w Europie.
Jak zawsze pozostaje jakiś niedosyt i, i e, poczucie, że, że mogłoby być lepiej, chociaż szóste miejsce w Europie myślę, że dla takiego zawodnika jak Krystian jest miejscem satysfakcjonującym. Aczkolwiek e, gdyby udało mu się ostatnie podejście podrzutu, e, miałby brązowy medal w podrzucie, także niedosyt pozostaje.
Podczas zawodów Nidziczanin wyrwał sto trzydzieści kilogramów i podrzucił sto siedemdziesiąt jeden. W ostatnim podejściu Augustyniak próbował zaatakować ciężar sto siedemdziesiąt siedem kilogramów. Niestety podejście się nie udało. Szóste miejsce w Europie to duży sukces, ale nie jedyny, jaki udało się osiągnąć w tym roku.
Był to rok, cały rok pracy, nie poświęcony tylko i wyłącznie przygotowaniom do Mistrzostw Europy.
Gdyż po drodze miał jeszcze i Mistrzostwa Świata w, w Taszkencie, na których był dziesiąty. Również w lipcu startował na Olimpiadzie Młodzieży Ogólnopolskiej, gdzie zdobył złoty medal, więc Mistrzostwa Europy były jak gdyby konsekwencją tych przygotowań całorocznych.
Na co dzień Nidziczanin trenuje w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Ciechanowie. Talent Krystiana Augustyniaka będzie można podziwiać podczas piątego Grand Prix o Puchar Burmistrza Nidzicy. Zawody odbędą się już w październiku.
Mistrzowie szutrów ponownie ścigali się w okolicach Olsztyna. szesnasty rajd warmiński, druga runda cyklu Shooter Cup, przyciągnął na start dwudziestu trzech śmiałków żądnych rywalizacji na wymagających trasach przygotowanych przez organizatora Automobil Klub Warmiński. Do rywalizacji stanął kierowca startujący w rajdowych mistrzostwach świata Michał Kościuszko.
Przede wszystkim przyjechałem sprawdzić swoje ograniczenia i swoje możliwości. Jak widać, e, jadę w specjalnym gorsecie, jestem kontuzjowany po ostatnim rajdzie Niemiec, gdzie złamałem czwarty krąg. E, Lekarz dopuścił mnie do, do zawodów, więc chcę zobaczyć, na ile ta kontuzja będzie mi przeszkadzała w starcie w rajdzie Polski. To jest doskonały trening i tutejsze trasy wyjątkowo przypominają charakterystykę właśnie e, odcinków na rajdzie Polski.
Michał Kościuszko jako pierwszy kierowca w Polsce zaprezentował Forda Fiestę R pięć, nowość na światowych trasach rajdowych. Podobnym autem startował olsztyński kierowca Zbigniew Staniszewski, jednak jego samochód miał pewien minus.
R pięć, już wszyscy o tym wiedzą, jest szybsze. Na testach, które mieliśmy wczoraj, jeździliśmy razem na dwie Fiesty, ta, która stoi za mną, moja R R C oraz ta, która stoi dalej, R pięć. Niestety tamta Fiesta była dwie sekundy na trzykilometrowym odcinku szybsza.
Rywalizację na odcinkach specjalnych poprzedził prolog na stadionie Osiru. Olsztynianie tłumnie podziwiali szybkie rajdowe auta i umiejętności kierowców.
Chcieliśmy zawsze i również w tym roku przybliżyć kibicom ten smaczek, ten zapach, bezpiecznie przede wszystkim. Zawodnicy o tym wiedzą, a zatem też jadą troszeczkę inaczej. Jadą pod publikę, jadą po to, żeby pokazać, że jeszcze coś się potrafi, że z tego samochodu można coś wyciągnąć. No i a przede wszystkim jest bezpiecznie, no bo, no bo jest bezpiecznie i publiczność jest ogrodzona, odgrodzona od, od zawodników, a zatem, a zatem naprawdę bardzo fajna frajda.
Na stadionie w Olsztynie, jak i w rajdzie warmińskim wystartował Marcin Kurp, zwycięzca pierwszej eliminacji cyklu Shooter Cup rajdu Kormoran. Kierowca miał ochotę na zwycięstwo także w rajdzie warmińskim.
W miarę jedzenia apetyt na pewno rośnie. No, jaki mam cel? No na pewno zająć jak najlepszą pozycję. No zobaczymy. No po Kormoranie auto jeszcze nie jest do końca odbudowane, bym powiedział tak na trzy z plusem, cztery z minusem.
E, natomiast e, no zobaczymy, jak pójdzie. Nie chcę się za bardzo spinać tak na maksa, no bo to jest zawsze jakieś tam większe ryzyko, że może coś się stać. Natomiast no zobaczymy, no chcę pojechać jak najlepiej.
Szybka i efektowna jazda przyniosła mu kolejne zwycięstwo. Marcin Kurp, pilotowany przez Piotra Pasztaleńca, wygrał rajd warmiński z przewagą trzydziestu sekund nad Pawłem Poletyło i Markiem Kaczmarkiem. W klasie gości triumfował Michał Kościuszko. Zbigniew Staniszewski, zwycięzca prologu, był od niego wolniejszy o siedem sekund.
Bulwar nad Jeziorem Drwęckim czternastego września opanowali kucharze, a wszystko za sprawą regionalnego festiwalu potraw z ziemniaków. I tu zarówno amatorzy, jak i profesjonaliści mieli prawdziwe pole do popisu. Ziemniak to warzywo, z którego można przygotować przeróżne potrawy, zaczynając od sałatek przez placki do zup. Kucharze amatorzy pomysłowością i umiejętnościami wcale nie odstawali od profesjonalistów.
Z ziemniaków na przykład wafle zawijane, wafle, ziemniaki gotowane, tłuczone, dużo koperku, troszkę boczku, cebulki i zawijamy to w wafle, przy ściereczką przyciskami, kroimy takie ukośne paseczki i smażymy.
Ja przygotowałam zupę. Ta zupa pochodzi z przepisu mojej praprababci i jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. To po prostu są produkty, które można mieć w zasięgu ręki. Bo to jest włoszczyzna, to są grzyby, to są ziemniaki, mięsko i własnoręcznie kiszony żur.
Zawodowcy zmierzyli się w konkursie publiczności na najlepsze placki ziemniaczane. Zmagania wygrała jedna z ostródzkich restauracji. Celem imprezy jest kultywowanie i pogłębianie wiedzy o tradycjach kuchni regionalnej Warmii, Mazur i Powiśla. W czasie festiwalu odbył się również kiermasz produktów regionalnych.
To nie lada sztuka i wyzwanie, nie tylko dla aktorów, ale i samej reżyser. Trwają próby do nowego spektaklu Wariacje enigmatyczne. To opowieść o dwóch mężczyznach i kobiecie. Jednak to, co zaskakuje najbardziej, to to, że bohaterka, o której tyle mówi się w sztuce, ani razu nie pojawia się na scenie.
That's exciting because it is very, very much about this woman uh, who has a certain relation to both of the men that are in the place.
To jest niesamowite, ponieważ mówi się bardzo dużo o tej kobiecie, która ma pewne relacje z mężczyznami, których widzimy na scenie. Ciężko jest powiedzieć cokolwiek więcej na temat tej sztuki, ponieważ napisana jest jak thriller.
Um, yes, it's a, this play, it's a, it's a bit hard to tell you too much about it because it is written a bit like a thriller.
Nic tak dobrze nie robi na struny głosowe.
Niech pan sobie daruje tę gościnność, dobrze? Jak się do kogoś strzela, to kilka minut później nie daje mu się drinka.
To się rzadko zdarza, że w teatrze mamy do czynienia ze sztuką o tematyce thrillera psychologicznego. Tutaj takim pod, poddziale psychologicznym trzeba dodać. Natomiast jest to bardzo misternie, rewelacyjnie napisana sztuka przez współcześnie nam żyjącego dramaturga.
Spektakl będzie wyjątkowy, ponieważ reżyserka po raz pierwszy pracuje z tekstem Erika Emanuela Schmidta. Sztuka napisana jest w taki sposób, że co chwilę odkrywane są kolejne karty misternie skrywanej tajemnicy. W rolę dociekliwego dziennikarza Erika Larssona wcielił się Tomasz Czajka.
Moja postać ma z, mm, pewną tajemnicę, która jest odkrywana w miarę, mm, w miarę w trakcie spektaklu, krok po kroku. Także nie mogę o dużo o sobie powiedzieć. No, powiem tylko tyle, że jest to dziennikarz, który przyjeżdża zrobić wywiad z genialnym noblistą, pisarzem, który się okazuje bardzo nieprzyjemnym człowiekiem.
Pan chyba kompletnie oszalał! Kule przeszły kilka centymetrów ode mnie.
A jaki pan z tego wyciąga wniosek, że strzelam dobrze, czy że strzelam źle?
Mimo braku sympatii, odmiennych poglądów i motywów działania okazuje się, że dziennikarza z pisarzem z Norko, którego gra Lesław Ostaszkiewicz, zaczyna łączyć coraz więcej. Premiera spektaklu już dwudziestego pierwszego września o godzinie dziewiętnastej na małej scenie Teatru imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu.
Wrzesień to bez wątpienia czas dożynek. Każda gmina i powiat przygotowuje swoje święto plonów. czternastego września gospodarzem dożynek gminnych były Lubajny. Dla każdej wioski organizacja tego dnia wymaga nie lada wyzwania, ale nie zdarzyło się jeszcze, żeby ktoś jemu nie podołał. Uroczystości rozpoczęła msza święta dziękczynna, podczas której poświęcono chleby, wieńce i dary dożynkowe. Podczas gminnych dożynek rolnicy zostali uhonorowani odznaczeniami ministra rolnictwa zasłużony dla rolnictwa. Tradycją stał się konkurs na najpiękniejszy wieniec. Praca nad nim nie należy do łatwych.
Nasz wieniec przedstawia parę dożynkową, żniwną. Po prostu jest pan z kosą i pani, która przyszła do pomocy. Wieniec taki powstaje, grupa, jest taka grupa osób, przynajmniej cztery osoby, jest projektant i później jest grupa, która na przykład technicznie wykonuje, jakby przygotowuje kłosy.
W tym roku jury przyznało pierwsze miejsce dla wieńca z miejscowości Lubajny, drugie zajęło Zwierzewo, a trzecie Samborowo. Komisja konkursowa oceniała również stoiska wiejskie i tu ponownie miała ciężkie zadanie. Każde z nich było starannie przygotowane i kusiło komisję znakomitymi wyrobami.
Stoisko było przygotowane praktycznie dziś.
A od środy po prostu robiliśmy to na świetlicy. Kto przyszedł, ten robił, pomagał. Mamy mnóstwo przepysznych rzeczy. Ryba w occie, po pierwsze. Yy, zupinki, dwa gatunki, mazurska zupa z fasolą, yy, zupa krem, yy, z cukinii, taka tego. Mamy swój chlebek, ciasta swoje, no, no wszystko robiliśmy to sami.
Tytuł najciekawszego stoiska wiejskiego komisja przyznała miejscowości Pietrzwałd. Tuż za nim uplasowało się Samborowo i Durąg. Podczas święta plonów nie mogło zabraknąć występów artystycznych, jak i rywalizacji sportowej.